Porozmawiajmy o Ciri. Czy jest wiedźminem, czy może nim być? Ostatnio rozmawialiśmy sobie na ten temat, właśnie Arkadikuss też u nas na czacie był i obgadywaliśmy ten temat i po powiedział, że będzie między innymi powiedziane to, co, to, o czym z nami rozmawiał, ale ma być coś jeszcze, przynajmniej tak zasugerował, jak to <laughs> powiedział. Tak to odczytałam, że też, więc nie tylko. Więc jestem, jestem ciekawa, jako że jest osobą, która zna całe to lore, nie to co ja, to wiecie, może ja się czegoś więcej dowiem. Może wy też jakimś cudem się więcej dowiecie, ale z tego co widzę, to wy wiecie dużo więcej niż ja. Ale kto wie, kto wie.
Na samym wstępie chcę przeprosić, że brzmię jak brzmię, ale o ironio ze szpitala z synem wróciłem chory. Niemniej zapraszam was do tego materiału, w którym pogadamy sobie o Wiedźminie cztery.
O, ty też. A wczoraj coś mówił.
Ciri. Cirilla Fiona Ellen Rhiannon. Lwiątko z Cintry. Starsza krew.
Ona się Fiona nazywa? <laughs> Fiona jest tylko jedna! Nie wiedziałam, że ma tyle imion. Cirilla, Fiona, Ellen... Ellen Rhiannon. Rhiannon chyba jest najdziwniejsze. Fiona to jest tylko w Shreku.
Dziecko niespodzianka. Jest to jedna z głównych postaci sagi o Wiedźminie.
A. <laughs>
To wokół niej od pewnego momentu kręci się cała historia w książkach, acz początkowo nic na to tak naprawdę nie wskazywało. W grach pojawiła się w zasadzie dopiero od trzeciej części. W czwartej części dzieła C D Projekt Red natomiast to ona będzie główną postacią. Jakiż to wywołało kwik, zdenerwowanie graczy, ich oburzenie.
No.
To się tego nawet moja grifterska głowa nie spodziewała. A przecież
Ale ja też się w ogóle nie spodziewałam, że... Ja mam wrażenie trochę, że ludzie usiedli na to, że jest Ciri, tylko dlatego, mm, tylko przez to, co się działo ogólnie wokół gier ostatnio, nie? Chodzi o to woke i tak dalej. I ludzie już chyba troszeczkę za daleko poszli w stronę hejtowania tego. I mam wrażenie, że trochę przestali zauważać, co jest woke i takim zepsuciem dan- danej rzeczy. Tą stronę, wiadomo. <laughs> I, I po prostu zamiast się zastanawiać, to widzą jedną rzecz, która im się nie podoba i od razu to temu przypisują. Ja już mówiłam, jak to u mnie wygląda. No trochę mi smutno, że poszli w tą łatwiejszą stronę. Z drugiej strony myślę, że dalej mogą zrobić z tego coś ciekawego. Ogólnie Ciri jako tako z twarzy mi się nie podoba, ale mi się ogólnie ostatnio twarze w grach nie podobają. Jeśli chodzi o animację, o to, w jaki sposób są przedstawiane, no po prostu poszło moim zdaniem to trochę w złą stronę. Ale ja tutaj nie czuję tego Wiecie, że o, kobieta, o, cycków nie pokazali, o, coś tam, o, znowu silna i niezależna. No, no takie trochę to jest już przypierdalanie się, nie? Chyba jest podobna z tego, co mi wysłałaś. Ogólnie wygląda, że wszystko jest legitnie. Może troszeczkę wyżej oczy ma osadzone, ale wszystko się pokrywa. Jedynie co, no to grafika. Ja mam zastrzeżenia do grafiki twarzy po prostu. No to jest, to jest identyczne. Tylko no ja się, nie wiem, ja już mam jakieś zboczenie z tą twarzą. Może innym się podoba, ale no moim zdaniem jest troszeczkę... Nie tylko w, nie tylko w Wiedźminie, ale ogólnie w grach mi się twarze nie podobają ostatnio. Nie, bo ja po prostu nie rozumiem tego, że ludzie usiedli właśnie na to, że to, to jest ona i że wiecie, C D poszło w tą stronę niby woke'owo, kobiecą. No ale to jest bez sensu, no bo Ciri od zawsze była praktycznie w tej, tym całym lore. Jakby rozumiem czepiać się tego w grach, w których to totalnie nie pasuje, nie ma żadnego, nie ma żadnego więcej charakteru danej postaci i widać, że jest zrobiona na siłę, tylko po to, żeby właśnie wpisać się w te ramy. E, dosyć popularne ostatnio. Dla mnie to jest bez sensu takie przyczepianie się, bo to już jest przyczepianie się po to, żeby się przyczepić do tego, nie? Zamiast się cieszyć, że zrobili coś mimo wszystko na dobre podobieństwo, nie? Bo ona jest naprawdę bardzo podobna. Mi po prostu indywidualnie nie pasuje, w jaki sposób przedstawiane są twarze w grach. No ale to jest moje, ale no sam całe to, co wysłała Dekluje, udowadnia, że to jest zrobione na wzór starej Ciri z trójki.
to jest taki pieniądz. Tak bym mógł farmić ten tytuł dla klików i kasy, żeby już mi się na emeryturkę powoli o, chyba odkładało. No ale no tak mam, że lubię narzekać tam, gdzie narzekanie jest słuszne, przynajmniej według mnie. A prawdziwy grifting zostawiam prawdziwym grifterom, tym, co to faktycznie w tym kasę widzą. I teraz piszą głupie artykuły na temat dobrej, popularnej i powszechnie lubianej gry. A innym
What? Wielu graczy Diablo cztery kupiło P O E dwa i szybko się od niego odbiło. Tempo rozgrywki i piekielny grind nie jest dla każdego.
piszą głupie artykuły na temat dobrej, popularnej
Niech to się kończy, błagam. Gracze P O E dwa docierają do trzeciego aktu i tracą się do dalszej gry przez zbyt wielkie lokacje? Eee? <laughs> Co? Nikt nie będzie patrzył na jej wygląd. Tymczasem internet. Ciri jest brzydka! Gdzie są cycki? <laughs> Przecież trójce miała małe, ale były na wierzchu. To było najważniejsze, okej?
i powszechnie lubianej gry. A innym to chyba jeszcze bardziej i łepetyna, jak i dupska pękną, bo im się światopoglądy poprzestawiają, gdy dowiedzą się, że tak po prawdzie Ciri mi w roli głównej Wiedźmina cztery nie przeszkadza.
Przepraszam.
Będzie to wymagało pewnych wyjaśnień, będzie to wymagało pewnych dopowiedzeń, ale nie jest to coś łamiącego lore. Ale zanim przejdziemy do rzeczy, czas na sponsora dzisiejszego odcinka, a uważajcie, bo będzie gamingowo.
No i spoko. To, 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 to.
Najlepiej.
Reklama. Dzisiejszym sponsorem jest Techland, twórcy nadchodzącego Dying Light The Beast.
<laughs> Akoliciarka Big Dick.
Jednym z najważniejszych punktów podczas The Game Awards dla mnie osobiście było pokazanie zwiastunu, który teraz widzicie w tle, czyli właśnie Dying Light The Beast.
To źle brzmi. Oho.
Dlaczego? No ci, którzy są ze mną od dawna, wiedzą, że pierwsza część gry to absolutny pik zombie gamingu.
A, to było na T G A, nie? Zapowiedzone.
To, co można było wyczyniać z umarlakami, no nie było spotykane nigdzie indziej.
Cześć, Trojer.
To jest ta mięsista walka. I właśnie dlatego czekam na The Beast, bo jest tam od groma vibe'u jedynki, na co bardzo liczę.
Brzmi jak zajebisty weekend, Trojer.
The Beast ma w sobie wiele z The Following. Nie centra miast, a Casterwoods z wioseczkami i miasteczkami.
Z wioseczkami.
Mamy pojazdy, mamy ponownie horrorowaty klimat i ponownie wcielamy się w Kyle'a Crane'a, czyli protagonistę wydarzeń z Harran, który przez trzynaście lat cierpiał laboratoryjne katusze, wskutek czego stał się kimś więcej niż człowiekiem.
Ej. Z dodatkiem. O Jezu.
Stał się bestią. Crane, pomagając ludziom, którym udało się przeżyć apokalipsę, dąży do jednego, do dorwania dupka zwanego Baronem, który dręczył go przez te trzynaście lat. W tym celu zwiedzi mokradła, laboratoria, wioski i wioseczki.
Hech.
Moi drodzy, moje zainteresowanie tym tytułem nie bierze się z tego, że mi zapłacono za reklamę, bo w drodze i tak mam niepłatny już materiał na temat tego, dlaczego czekam na The Beast.
Mhm.
Samo to, że to standalone, który zwishlistowało ponad milion graczy, świadczy o tym, że nie jestem w tym sam. Dlatego zapraszam również i was do zwishlistowania Dying Light The Beast.
Oho.
Wishlist to wszak jeszcze nie preorder, prawda? Dla ułatwienia macie link w opisie i w komentarzu.
No tak. A to w sumie ma być w następnym roku. <clears throat>
Po reklamie. Tak naprawdę za stworzenie i taką inspirację do stworzenia tego materiału dziękuję Olifiee, bo to na jej streamie zaczęły się takie dyskusje, w których również brałem udział, oglądałem ją, kiedy byłem w szpitalu, bo akurat ona też znowu oglądała mój materiał.
O. <laughs>
<laughs> I pomyślałem, że to będzie dobry temat, żeby o tym pogadać.
Wymieniamy się.
W gruncie rzeczy wydaje mi się, że Ciri stała się taką
Uwu. Boże, ale to jest miłe, Boże, z buraka zaraz będę miała.
poboczną collateral damage wszechobecnego D E I.
Zostaw, zostaw.
Gdyby cztery czy pięć lat temu ogłoszono, że to Ciri będzie bohaterką Wiedźmina cztery, czego bądźmy
Komentarz też możecie zostawić. Że napisz, napisz mu, że kradnę mu content.
szczerzy, tak czy siak się wielu domyślało, nie byłoby takiego buntu, jaki jest dzisiaj. Tak to niestety domyślało, nie byłoby takiego buntu, jaki jest dzisiaj.
Dobry.
Tak to niestety czasem działa nadgorliwy aktywizm, że tworzy ofiary tam, gdzie tych ofiar być nie powinno.
Mhm.
A więc zadajmy sobie dwa pytania.
Plus jeden.
Czy Ciri jest wiedźminką?
Nie ma.
Okłamał mnie.
Nie jest. Czy Ciri może być wiedźminką? Może. I tutaj pewnie i jedna, i druga strona konfliktu, ta wiecie, taka zacietrzewiona, <laughs> dostała trzasku tyłka. I dobrze. Zacznijmy może od tego pierwszego pytania. Dlaczego Cirilla nie jest według mnie wiedźminką? Dlatego, że na ten moment nie wiemy, czy przeszła próbę traw. Inaczej, wiemy, bo niedługo po moim filmie komentującym zwiastun okazało się, że C D P R gdzieś tam w wywiadzie chyba dla I G N-u zapowiedziało, że próba traw zostanie nam pokazana. W momencie, gdy ja to zobaczę na
Aha! No, czekajcie! To ona zostanie nam pokazana, a nie powiedzieli wprost, że już przeszła próbę traw?
ekranie, Ciri dla mnie będzie faktycznie wiedźminką. Nie można być bowiem wiedźminem, bo tak się czuje. Tak jak ja nie mogę być doktorem bez dyplomu, tak osoba zabijająca nawet potwory nie będzie wiedźminem bez przejścia prób traw.
No nie.
To one robią z człowieka trochę takiego nadczłowieka. Jak wspomniałem w moim poprzednim materiale na ten temat, zmieniają się hormony, struktura szpiku kostnego, odporność na toksyny, wyostrzają się zmysły i refleks.
Ale pojebane.
Wiedźmin nawet bez wypicia kota dużo lepiej widzi i słyszy niż zwykły człowiek. Dlatego, o ile wiedźminów da się pokonać, jasne, tak świetnie wyszkolony człowiek w starciu ze świetnie wyszkolonym wiedźminem stoi raczej na przegranej pozycji, a już szczególnie gdy weźmiemy pod uwagę wiedźmina przygotowanego i który wypił eliksiry.
No tak.
Tak, wiem. Niektórzy pewnie przytoczą przykład Bonharta, który rzekomo miał trzy zdobyte amulety wiedźminów, których ukatrupił. Ale
Oh shit, nie znam go. Co do prób traw, to było dziwne dla mnie, bo przecież w trójce było mówione, że przestali tego. W sensie, ogólnie patrząc na gry, to oni, jeśli chodzi o te growe rzeczy, to oni tak też sobie zmieniali za każdym razem w sumie, nie? To, co było w książce, to trochę było konsekwencji z tym światem, ale tak w sumie czasami to se coś tam pozmieniali. <laughs> Więc jakby też podchodzę do tego bardzo na luzie, no bo ja nie jestem, tak jak mówiłam, jakąś wielką fanką, po prostu lubię ten świat, ale lubię też, jak coś jest logiczne i konsekwentne. Dlatego mam nadzieję, że jakoś nam to dobrze usprawiedliwią, przedstawią, uargumentują, a nie tak trochę na odwal się. Ale no, niby zaprzestali, ale jednocześnie jak coś się przestanie, to zawsze mogą wznowić, to po pierwsze. A drugie, no tutaj mogę znowu przytoczyć zakończenia trzeciej części gry. No bo dla mnie <laughs> nie powinna istnieć czwarta część, bo wszyscy zdechli, <laughs> więc trochę, trochę ciężko by było tak, wiecie, patrzeć na ten, na te koniec, na ten koniec fabularny, patrząc na to, że miały różne zakończenia. Tym samym trochę sobie właśnie pozamykali opcji mimo wszystko. Jak, jakby nie było, w czwórce będzie Ciri. Z tego co wiemy, w czwórce Na doskoku będzie gdzieś tam Geralt. I no tak naprawdę to się już nie zgadza, nie? <laughs> Jak Ciri ci na przykład umiera na końcu. Więc to ja bym tak nie patrzyła mocno na te konsekwencje końca fabułki w trójce. Nie wiem, co musieliby zrobić, żeby... No, ja wiem, ale to się ludziom <laughs> nie spodobałoby teraz, bo wszyscy by się bali, że zaraz będą jakieś dziwne rzeczy poddawane i będzie uniwersalność dialogów, prawda? Ale no, poszli tą bardziej opłacalną dla nich drogą, ja się wcale nie dziwię i myślę, że nie ma się co też czepiać tak tego, że no tutaj coś tam było mówione na końcu, tutaj coś tam, no bo dla takiej osoby jak ja to tak naprawdę, jak w sensie takiej osoby jak ja, w takim sensie jakie miała zakończenie w trójce, to ta część nie powinna w ogóle powstać i tych dwóch postaci w ogóle nie powinno być.
Ale nigdy nie zostało wyjaśnione, czy faktycznie ich pokonał w walce, czy może od kogoś kupił, ukradł, albo nawet jeśli ich zabił, to czy nie skrytobójczo. Już lepszym przykładem może być Vilgefortz, który no, spuścił łomot Geraltowi i to taki sromotny, ale no ciężko Vilgefortza nazwać zwykłym człowiekiem.
Aha.
Zresztą można być zabijaką potworów, nie będąc wiedźminem, a za przykład tutaj niech posłużą chociażby rębacze z Crinfrid, którzy wytłukli wszystko, co smokopodobne w Redanii.
Nie pamiętam, kruczku.
Nie można też nazywać Ciri wiedźminką, no bo ona się sama w książkach jako nastolatka tak nazywa.
No.
Jestem wiedźminką, dlatego noszę dwa miecze.
<laughs>
Tego przykładu użył chociażby Krzysztof M M I, ale według mnie to raz słowa zagubionej dziewczyny, która sama sobie szuka przynależności, a dwa, idąc logiką tego, co ktoś sobie mówi, no to można przytoczyć chociażby historię na łodzi, gdzie jakiś tam rozpuszczony bachor zapytał Geralta, dlaczego ma dwa miecze na plecach, a ten mu odpowiada, że no bo mu wiosła ukradli.
A.
No to idąc tą logiką można wnioskować, że Geralt to nie wiedźmin, a kajakarz czy inny żeglarz. Kapłanką jesteś, gdy ukończysz nauki i przejdziesz święcenia. Czarodziejką jesteś, gdy ukończysz szkolenie i zdasz egzaminy. Inaczej jesteś o wiele mniej szanowaną wiedźmą. Albo ludzie cię tak po prostu będą nazywać.
Oho.
A wiedźminem czy wiedźminką jesteś, gdy
<laughs> Nie, nie mówcie nikomu. <laughs>
przejdziesz próby, w tym próbę traw. Takie jest przynajmniej moje zdanie co do tego właśnie pytania. Teraz pytanie, czy Ciri może być wiedźminką, bo według mnie jak najbardziej tak. Saga tak naprawdę nigdy nie zamykała furtki na tę profesję dla kobiet. Wiemy na pewno, że nigdy lub przynajmniej od niepamiętnych czasów nie trenowano kobiet w Kaer Morhen. W innych dziełach, jak chociażby w Grze Wyobraźni, w podręczniku jest informacja, że szkoła kota trenowała kobiety, ale nie traktuje ani gier wideo, ani tego rodzaju gier <laughs> jako kanon.
Tak.
Niektórzy podają Alzura jako kogoś, kto próbował poddawać kobiety próbie traw, no ale źle się to skończyło. Jakkolwiek by do tego nie podchodzić, nowa książka rzuca trochę światła na tę kwestię, chociaż no też nie bezpośrednio. W Rozdrożu Kruków Ponownie wspomniane jest, że były inne szkoły wiedźminów.
Hmm.
Wspomniana
Ej, a może oni to tak specjalnie zazębili, że książka wyszła i akurat ta zapowiedź do gry, żeby ludzie się nie przypierdolili. <laughs> Nie no, wiecie, teraz tak tworzę sobie teorię spiskową, żeby było <laughs> śmieszniej. Ale no, chociaż z drugiej strony troszeczkę bym się nie zdziwiła. Jakby coś tam, coś tam poszło. Oczywiście on powiedział, że nie bezpośrednio, ale ta z Sapkowskim na pewno. Ach, chuj wie. Wiesz, o co chodzi.
jest również szkoła kota, która miała bardzo złą renomę, gdyż wydawała na świat totalnych psychopatycznych pojebów i morderców.
Kiciuś.
I być może, to jest moja interpretacja i nic więcej, to nie jest tak, że jest tylko jedna próba traw. Każda jest nieco inna, z innych składników powiedzmy, zależna trochę od szkoły, która ów próbę odprawia.
Daj mi pięć minut.
Być może Alzur miał niedopracowaną formułę prób traw, co no kończyło się dla kobiet źle i postanowił więcej tego nie robić, a wskutek tego rezygnowały z tego również inne szkoły. W gruncie rzeczy nigdy nie powiedziano w książkach nie. My jako czytelnicy znamy tylko
No tak, nie było powiedziane, że kobieta nie może, że absolutnie nie ma opcji, bo to jest kobieta i do garów czy coś, tylko były próby, które po prostu nie przynosiły rezultatów. To była bardzo wysoka śmiertelność, jeżeli dobrze pamiętam. Yy, Więc zaprzestali, żeby nie marnować też czasu i życia kobiet. Chociaż nie wiem, czy akurat o życie to się jakoś bardzo martwili, ale no nie wiem, musielibyście mnie poprawić. <clears throat> Wysoka tylko sto procent. No to mówię wysoka, <laughs> bo żadna nie przeżywała. Ale wiecie, może w którymś momencie, po iluś tam jeszcze dodatkowych próbach, ta jedna by przeżyła. Po prostu zobaczyli, że nikt nie przeżywa i się nie opłaca robić, bo przypuszczam, że materiału też im szkoda było. W sensie tej trucizny, czy no wiecie, to czym tam dawali na tą próbę, próbę traw. Ale nie było sensu robić wiedźminek, bo wiedźmini byli bardziej efektywni. No tak, i po prostu zaprzestali. I jakby no to jest logiczne wyjście, ale nigdy nie zostało powiedziane, że absolutnie nigdy się nie da. I nie, bo to kobieta. Nic takiego nie było. I jeszcze właśnie to, że arkadikuss mówił, że każdy, każdy dom? <laughs> Nie wiem, z Harry Potterem mi się skojarzyło. Eee, każdy tam, wiecie, te grysia, kota i tak dalej robił swoje e, szkoły, dziękuję, będę kluję. E, robił swoje eksperymenty i, i wiecie, mieli laboratorium i tak dalej. I próbowali, ciągle coś tam kombinowali, więc totalnie możliwe jest, żeby Ciri przeszła próbę traw. Szkoła to była czarodziejów. Avada kadabra! <laughs>
to, że w wydarzeniach z książek wiedźmini byli mężczyznami. Zastanawia mnie jeszcze jedna kwestia, która była poruszana. Tak jak mówiłem, ja totalnie nie kupuję tego, że Cirilla mogłaby bez próby traw łykać sobie wiedźmińskie mikstury.
Mhm. Ja też nie.
To akurat już łamie lore i to niesamowicie.
Tak, to by było dużo mniej konsekwentne niż to, że ona przeszła tą próbę traw. Dużo bardziej. To nawet ja o tym wiem. <laughs> Ale najgorsze jest to, że część ludzi będzie już tak zafiksowana na tym, że o, znowu kobieta, e, cycków nie widzę, e, o Boże, straszne rzeczy się dzieją. Yy, boję się, że ludzie po prostu zafiksują się za bardzo na tym, że niby na siłę zrobili z tej Ciri właśnie Wiedźminkę, mimo że to będzie logicznie i dobrze przekazane i wyjaśnione. Wiecie, że po prostu nie będzie im pasowało, że to jest kobieta. Tak, dla zasady, patrząc na ostatnie wydarzenia w świecie gier, nie? I to będzie totalnie głupie, jeżeli ktoś będzie tak mówił tylko ze względu na to. To będzie po prostu idiotyczne. Chyba że każda szkoła miała inaczej próbę, traw robiłam w sensie innych nieco składników i to byłoby logiczne, czemu z jednej szkoły przeżywalność była mniejsza, a z drugiej, dajmy na to, przeżywalność była większa, bo różniło się... No, patrząc, to jest, strasz, to jest strasznie logiczne. Patrząc na to, że każdy, każda szkoła miała swoje badania, swoje laboratorium, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że w końcu coś znaleźli, żeby kobiety przeżywały, nie? Nawet jeżeli to nie był... Ciri nie była dzieckiem, tylko dorosła. No, jakby...
Dużo bardziej niż to, że baba może być wiedźminem. Było wiele głosów popierających takie leniwe wytłumaczenie. Nie, no to jest starsza krew. Tam wspomniane było, że jeśli jest to dziecię przeznaczenia, no to nawet nie będzie potrzebowało przechodzić prób. Sorry. Ciri nie jest mutantem.
No nie, no.
Ma zdolności. Ma niesamowite zdolności. Jest jedną z najpotężniejszych postaci w uniwersum. Ale nie jest mutantem. Nadal ma serce, dwie ręce, dwie nogi, dwoje oczu, wątrobę, nerki, płuca. Nie jest odporna na ból, nie jest nieśmiertelna. A mikstury wiedźminów są śmiertelne dla tych, którzy próby traw nie przeszli. Ciri może zginąć od kosy w żebro, może się zadławić, może nabawić się śmiertelnego trypla.
Cześć, Blaney.
No i tutaj jej starsza krew niewiele pomoże. Wytłumaczenie, że Ciri przeszła próbę traw, bo to starsza krew, albo no może pić mikstury, bo to starsza krew, byłoby niskim, leniwym, totalnie nieambitnym pisaniem.
No, bardzo leniwym. Ale myślę, że byłoby spoko, jakby w jakimś sensie, wiecie, że ta mikstura, która, którą trzeba zażyć, żeby przejść próbę traw, byłoby spoko, że na przykład miała większe szanse dzięki tej krwi. Nie wiem, czy ta krew oprócz urodzenia coś zmienia, ale jeżeli tak, Yy, nie wiem, daje jakąś, nie wiem, większą odporność na coś, nie wiem, na ugryzienie komara, <laughs> cokolwiek. To myślę, że nie byłoby absolutnie nic złego, jakby powiedzieli, że no miała jakąś tam większą szansę na przejście, ale że to, że nie przeszła tej próby traw tylko przez swoją krew, tylko też, że ten eliksir został zmodyfikowany i po prostu na niej spróbowali. Ciri przeszła próbę traw dzięki znieczuleniu. Brzmi jak moja ostatnia wizyta u dentysty.
Wiecie co, no to ja już prędzej zrozumiałbym właśnie, że Ciri odważyła się podjąć próbę traw w Kaer Morhen, czyli no innego przepisu niż Alzura, i okazałoby się, że to, że nie szkolili tam kobiet, to totalna pomyłka, bo akurat kobiety ze względu na swoje własne hormony, strukturę ciała i tak dalej,
<laughs>
przechodzą te próby łatwiej niż chłopcy. I lorowo odpowiednio, i sens to jakiś ma. Na sam koniec jest jeszcze kwestia wyglądu postaci.
Cześć, Wiking.
Najsampierw, no powiedzmy sobie szczerze, postaci na zwiastunach zawsze wyglądały w Wiedźminie inaczej niż w samej grze.
Tak.
Okej? Tak po prawdzie to chyba najwierniej w grze w porównaniu do zwiastunu Geralt odwzorowany został w jedynce. A potem już poszło, a trójka to już w ogóle co zwiastun, to on inaczej wyglądał, by koniec końców wyglądać jeszcze inaczej w samej grze.
Ale brzydol. No.
Więc aż tak nie przywiązywałbym do tego takiej wagi. Ale też no nawet na tym zwiastunie, no
No tak, tylko przeważnie chyba na zwiastunie wygląda, ma wyglądać lepiej niż gorzej, nie? Lepiej niż w grze. Chyba że nam się bardziej spodoba wersja w grze, nie? No to jest cinematic, też nie oszukujmy się. Ja mówiłam, że to będzie się na pewno różniło od samej gry. Ale na przykład takie Diablo do ostatniego dodatku to był cinematic przezajebisty. Na tyle zajebisty, że ludzie mieli nadzieję, że wracamy do starego Diablo. Po czym dostaliśmy co dostaliśmy, ale cinematic był cudowny. Ja go oglądałam na streamie chyba dwa albo trzy razy, bo mi się tak spodobał. Więc no i ma konkurencję pod względem cinematików.
to ona nie wygląda tak przesadnie źle. No chyba że pobyt w szpitalu z synem, no ob- obniżył mi jakiś poziom jadu w organizmie i tego jeszcze nie widzę, ale no, no nie ma kwadratowej szczęki i kilku ekstra chromosomów w twarzy
No nie. Uleczyli cię, Arkadikuss. <laughs> Ludolodzy, uciekajcie, nie zbliżajcie się do szpitala. Tam leczą z jadu, nie wolno. Nie możecie tego stracić, tylko tyle nam pozostało.
jak ten wytrzeszcz z Fable. Nie jest wytłuszczona, a wręcz figurę ma taką, że pewnie jeszcze kilka innych organizacji będzie się niedługo do C D P R-u przypieprzało.
<laughs> Co, Bogdanku?
Jakiś body shaming i fat is the new norm, czy jak to się tam zwało.
Tak, będą.
Ugh. I mówi to obtłuszczony koleś. Ja wiem, że to jest bardzo taka subiektywna kwestia, ale według mnie ma normalną kobiecą twarz, która no poszła z czasem. Nie każdy jest
Dla mnie też, tylko Nie podobają mi się te twarze, które robią ostatnio. Po prostu mi się nie podobają. No nie wiem, zepsuta jest chyba pod tym względem. Po prostu mi się nie podobają animacje twarzy, które robią. Ale sama ona, jeżeli jest koło czterdziestki, jak na czterdziestkę wygląda, to naprawdę spoko, nie? I jest po prostu Ciri. No, a to, czy się komuś podoba, jak wygląda, czy nie, no to jest mocno kwestia subiektywna.
Młody i piękny przez całe życie.
Migo!
A w zasadzie bardziej niż ryj D E I to w niektórych kadrach może przypominać tę twarz z mema. Coś powiedział? Ja jedyne, czego się obawiam, to to, jaki charakter będzie ona miała, bo z natury wiem, że wobec kobiecych postaci gracze będą nieco bardziej uszczypliwi, a szczególnie w tych czasach, a gdzie będzie doszukiwanie się wszelkiego rodzaju D E I alert.
Tak, bardzo.
Ale Ciri tak po prawdzie no była wkurzająca zarówno w grze, jak i była mocno wkurzająca w książkach, a już szczególnie w tej jej fazie buntu, co to się
W grze potwierdzam.
bujała ze szczurami. Ale to takie moje przemyślenia na ten moment. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Być może o czymś zapomniałem, więc dajcie mi też znać w komentarzach, o czym zapomniałem. Zawsze będzie można zrobić taką drugą część i sobie o tym podyskutować, albo poruszymy to gdzieś na streamach, na które serdecznie zapraszam.
Zapomniał o czymś?
Techlandowi dziękuję za zasponsorowanie tego materiału, a was zapraszam do sprawdzenia Dying Light The Beast, korzystając z dostarczonych w opisie i komentarzu linków. A jeśli będziecie zainteresowani
Ciri była wkurzająca, przeszkodziła Geraltowi w nurkowaniu z, w wannie z Yennefer. Ale Wiedźmin ma pewną charakterystyczną cechę, jest zajebisty. Ja uwielbiam teksty w Wiedźminie Trójce, naprawdę. I liczę, że w, w czwórce zrobią podobne. Poza tym może sama próba traw mogła ją też tak trochę zniszczyć, nie? Że się postarzała. Nie wiem, no tu akurat to ja się nie dziwię, że zrobili ją starszą. Wiecie, żeby wizualnie było widać, że jakiś czas minął i nie jest już taka młoda i głupia, chociaż nadal będzie może głupia, <laughs> nie wiem. Ale wydaje się bardziej ogarnięta i po prostu chcieli pokazać, że jakieś doświadczenie przez ten czas zdobyła. Moim zdaniem mi się to udało. Po prostu mi się nie podobają twarze ostatnio w grach i trochę mnie to boli. Vesemir, wstawaj, trzeba przemienić Ciri w Wiedźminkę. Wiecie co? Tutaj jest, było pytanie, po co ona miałaby to w ogóle robić, nie? Skoro jest taka potężna, ale no sam Arkadikuss też wspomniał o tej przynależności, że ona od początku chciała przynależeć do jakiejś grupy i nazywała się Wiedźminem, więc dla mnie na przykład to ma sens, że ona się uparła na to, żeby przejść tą próbę traw, bo ona chce być Wiedźminem, nie? Dla mnie to ma mega sens. Co z tego, że jest to nielogiczne, Ale no wiecie, wiecie o co chodzi. To jest nielogiczne, patrząc na to wszystko, że ona tak bardzo chciała. A z drugiej strony to jest emocjonalna kobieta. <laughs> Trochę skrzywdzona, nie? Więc ma to jak najbardziej sens pod względem emocjonalnym, że tego szukała. Miała taką potrzebę. No mnie stać na duże zawieszenie niewiary. Czekam po prostu na dobrą produkcję, która nie będzie zaprzeczać sama sobie. Ja rozumiem. Ja naprawdę w pełni rozumiem. Ja jako osoba, która no nie jest jakimś turbofanem i w ogóle po prostu to lubi, ja mam bardzo duży margines błędu dla nich, bo nie będzie mnie to jakoś tak specjalnie bolało, ale rozumiem osoby, które są fanami, znają to wszystko na pamięć i wiecie, są zafascynowane tym światem i po prostu będzie bolało, będzie bolał jakiś brak konsekwencji, brak logiki i tak dalej, jakieś takie małe rzeczy. Z tym, że jak mm, patrząc na poprzednie części gier, no to oni za bardzo się i tak tego nie trzymali. Przykro by było moim zdaniem przekreślić trochę grę i fabułę przez jakieś jedno małe niedociągnięcie. Wiecie, o co chodzi. Ja rozumiem, a z drugiej strony nie ma chyba się co fiksować za bardzo.